Cześć, mam na imię Brian, jestem fizjoterapeutą w Centrum Rehabilitacji MULTI MED przy ulicy Prostej w Warszawie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o przyczynach bóli głowy oraz w jaki sposób rehabilitacja może poradzić sobie z tym problemem. Około 90% ludzi w Polsce doświadczyło przynajmniej raz w życiu bólu głowy, a większość z nich cierpi na powracające bóle głowy. Powodują one dyskomfort zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. I w swojej praktyce często spotykam się z pacjentami, którzy cierpią na tego rodzaju problemy. Bóle głowy możemy podzielić na napięciowe, dotykają obydwu stron głowy, często opisywane jako uczucie uścisku, ściśnięcia, powiązane są często ze stresem. Spowodowane problemami odcinka szyjnego kręgosłupa, ból z tyłu głowy na szczycie szyi, czasami przemieszczający się dookoła oczu. Bóle migrenowe objawiają się najczęściej jednostronnym, pulsującym bólem, któremu mogą towarzyszyć nudności, wymioty, światłowstręt, napięcie głowy i szyi. Klasterowe bóle głowy to jest silny, rozdzierający ból, często opisywany jako palący, rozwiercający, głęboki. Charakterystycznym objawem współtowarzyszącym jest zespół Hornera. Główne czynniki powodujące bóle głowy: stres, zmęczenie, zła postawa, niezbilansowana dieta. W jaki sposób terapeuta może pomóc w uciążliwych bólach głowy? Poprzez zbadanie pacjenta oraz znalezienie przyczyny bólu w ciele można dobrać odpowiednią terapię. Techniki mięśniowo-powięziowe oraz dobrana terapia na wysokości szyjnego odcinka kręgosłupa ma na celu normalizację napięcia oraz poprawę ukrwienia w rejonie szyi i głowy. Dodatkowo techniki czaszkowo-krzyżowe normalizujące napięcie w obrębie szwów czaszki przynoszą bardzo dobre efekty w leczeniu. Kolejnym elementem może być zastosowanie terapii wisceralnej, czyli terapii wpływającej na napięcia w obrębie narządów jamy brzusznej, które mogą poprzez nerw błędny bodźcować rejon głowy. Po terapii najczęściej zalecam pacjentowi ćwiczenia rozciągające mięśnie szyi, ćwiczenia oddechowe, zwiększenie czasu snu, jeżeli rzeczywiście jest za krótki. Zachęcam również do uprawiania aktywności fizycznej oraz zbilansowania swojej diety, jeżeli jest taka potrzeba. Na zabiegi zapraszam do naszego Centrum Rehabilitacji MULTI MED przy ulicy Prostej 69 w Warszawie oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej.